Studiu Beata Lubecka.
I nasz gość Adam Bielan, rzecznik sztabu prezydenta Andrzeja Dudy i Porozumienia Jarosława Gowina. Dzień dobry, panie pośle, no i europoseł oczywiście.
Dzień dobry, panie redaktor.
Jak się spało?
Dzień dobry. Krótko, <laughs> ale dobrze.
Tak myślałam. A wiedziałam, że pan to odpowie, no ale na pewno może mieć pan jeszcze lepszy humor niż wczoraj, bo okazuje się, że różnica między Andrzejem Dudą a Rafałem Trzaskowskim, jeśli chodzi o poparcie wyborców, to zwiększyła się do 16%. I co pan na to?
No, bardzo się cieszę. Oczywiście musimy poczekać na przeliczenie wszystkich komisji.
A to się może zmienić, jak duże miasta do tego dojdą. Chodzi mi o wyniki, jak spłyną.
Zgoda, ale pewne rzeczy się już nie zmienią. Po pierwsze, skala zwycięstwa pana prezydenta Andrzeja Dudy. Najlepszy wynik w pierwszej turze wyborów prezydenckich od 20 lat, od czasów Aleksandra Kwaśniewskiego, który wygrał wybory w pierwszej turze, i drugi najlepszy wynik w historii wyborów prezydenckich. Najlepszy wynik naszego obozu Prawa i Sprawiedliwości Zjednoczonej Prawicy od momentu powstania, wliczając pierwsze tury wyborów prezydenckich, wybory parlamentarne, europejskie, sejmowe. No i najsłabszy wynik kandydata Platformy Obywatelskiej w historii wyborów prezydenckich w pierwszej turze.
Ale to się jeszcze może zmienić, jeżeli spłyną te wyniki z dużych miast, bo jak pokazują badania, to Rafał Trzaskowski cieszy się największym zainteresowaniem i poparciem wyborców właśnie w dużych aglomeracjach. No więc czekamy na...
Te rzeczy, które powiedziałem, już się nie zmienią. To znaczy pan prezydent Andrzej Duda ma najlepszy wynik w historii startu kandydatów Prawa i Sprawiedliwości i wliczając to również wybory parlamentarne, a Rafał Trzaskowski ma najgorszy wynik w historii startów kandydatów Platformy Obywatelskiej. To już się nie zmieni. Przewaga jest olbrzymia, ale oczywiście my musimy teraz zadbać o to, żeby nie nastąpiła w naszych szeregach demobilizacja. Myślę, że frekwencja w drugiej turze może być porównywalna z tą, która miała miejsce wczoraj, więc musimy zmobilizować dodatkowo, przekonać dodatkowo zapewne około miliona wyborców i będziemy bardzo ciężko pracować, żeby tak się stało. W tej chwili, jak rozmawiamy, pan prezydent Andrzej Duda, mimo tego, że zakończył wczoraj bardzo późno w nocy ostatni wiec wyborczy, bo po wieczorze wyborczym, który organizowaliśmy, przypomnę, w Łowiczu, miał jeszcze spotkanie przed 23 w Strzelcach koło Kutna. Dzisiaj od rana jest w Toruniu, rozdaje kawę, rozmawia z mieszkańcami. Mamy bardzo intensywnie zaplanowany cały kalendarz spotkań przez cały dzień, więc będziemy na pewno bardzo ciężko pracować na to, żeby przekonać dodatkowych wyborców.
To w Toruniu spotka się też z ojcem Rydzykiem, pan prezydent?
Nie, pan prezydent Andrzej Duda jest tam po to, żeby spotykać się z mieszkańcami. Nie będzie chyba występował w żadnych mediach.
Ale niektórym marzyła się pierwsza tura. No krzyczano na wiecach pierwsza tura, pierwsza tura. A wczoraj słyszałam taką wypowiedź marszałka Ryszarda Terleckiego, że to wina Gowina, że gdyby nie bojkotował tych wyborów 10 maja, no to byłoby po sprawie już półtora miesiąca wcześniej i Duda miałby wygraną w kieszeni. A Jarosław Gowin to pana szef partyjny.
Jeśli chodzi o zwycięstwo w pierwszej turze, to oczywiście mieliśmy tego rodzaju marzenia i bardzo wielu naszych zwolenników rzeczywiście coś takiego skandowało. Natomiast nigdy dotąd poza Aleksandrem Kwaśniewskim w roku 2000 nikomu się to nie udało. Pan prezydent Andrzej Duda będzie miał zapewne ponad 3 miliony głosów więcej niż 5 lat temu, więc wynik jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Ja sam miałem pewne obawy, że to się może skończyć poniżej 40%, więc jestem bardzo zadowolony, jestem pozytywnie zaskoczony. I naprawdę to jest wynik, z którego możemy się cieszyć. Jeśli chodzi o wybory w maju, to pani moje zdanie zna. Uważam, że te wybory mogły i powinny odbyć się w konstytucyjnym terminie, czyli w terminie majowym i w tym sensie rzeczywiście byłoby już po wyborach.
No ale mogły być nierówne i nie bezpośrednie. Natomiast czy to jest wina Gowina? Czy pan by się podpisał pod takim zarzutem, który stawia Ryszard Terlecki, jeśli chodzi o Jarosława Gowina?
No to jest przede wszystkim wina Senatu, Izby Obstrukcji, która została zamieniona w Izbę Obstrukcji.
No nie. Ale Jarosław Gowin przecież też się, mówiąc kolokwialnie, stawiał Jarosławowi Kaczyńskiemu.
Nie chcę używać takiej terminologii. Ostatecznie wszyscy posłowie Porozumienia zagłosowali za głosowaniem korespondencyjnym. Ja przypomnę, że przez cały kwiecień opozycja, samorządowcy, większość w Senacie straszyli Polaków, że wybory w maju, czy też pod koniec maja, bo przecież w tym konstytucyjnych widełkach wchodził w grę również dzień 23 maja, będą niebezpieczne dla zdrowia. Mówili o zabójczych kopertach. No a jak gdyby nigdy nic, kilka dni po tym, jak wybory zostały unieważnione, zmienili kandydata, mimo że przez cały czas mówili, że wystawili najlepszą możliwą kandydatkę Małgorzatę Kidawę-Błońską i zaczęli...
No część opozycji ma jednak teorię, że właściwie zrobiliście to z pełną premedytacją Prawo i Sprawiedliwość, żeby znowu wzmocnić tę polaryzację, w ten sposób zaostrzyć ten konflikt i doprowadzić Andrzeja Dudę do zwycięstwa. A zdecydowanie...
To nie my wystawialiśmy Rafała Trzaskowskiego, bo mieliśmy kandydatkę, ale chodzi mi o to, że zaraz później zaczęła się masowa zbiórka podpisów i te wszystkie obawy, straszenie Polaków,
Dobrze, to już było. To już było. Ja tutaj przywołam teraz cytat z Grzegorza Schetyny, który tutaj był.
straszenie Polaków względami zdrowotnymi nagle się ulotniły, prawda? I nagle się okazało, że już nie ma żadnych obaw przed koronawirusem w lokalach wyborczych i Platforma jak gdyby nigdy nie zaczęła wzywać do masowego udziału. Więc w tym sensie Platforma, to co robiła Platforma w kwietniu, było pełne hipokryzji.
A wczoraj również gościem Radia ZET był Grzegorz Schetyna i powiedział tak: zdecydowana większość wyborców jest po stronie kandydatów opozycji. Polska wybiera opozycję, daje żółtą kartkę PiS-owi i Andrzejowi Dudzie.
Zdecydowana większość Polaków nie zagłosowała na kandydata Platformy Obywatelskiej. No i w ten sposób możemy się przerzucać różnymi retorycznymi chwytami. Powtarzam, Rafał Trzaskowski dostał najgorszy wynik w historii wyborów prezydenckich ze wszystkich kandydatów Platformy Obywatelskiej, którzy startowali, a później poza Bronisławem Komorowskim w 2000 przegrywali wybory.
No ale i tak uratował honor Platformy Obywatelskiej. I tak uratował honor Platformy Obywatelskiej, bo gdyby kandydatką cały czas była Małgorzata Kidawa-Błońska, to mogłoby to wyglądać zupełnie inaczej.
Dostał gorszy wynik.
A czy będą jakieś asy w rękawie? Mam na myśli, czy będzie powtórka a la dziadek z Wehrmachtu.
My mamy asa w rękawie, jest nim najlepszy możliwy kandydat. My musimy po prostu zrobić dobrą kampanię, ale mamy najlepszego kandydata i
Ale czy nie będzie żadnych jakichś takich właśnie takiego faulowania?
no to trzeba pytać doradców Rafała Trzaskowskiego,
Nie, ja pytam o sztab Andrzeja Dudy. Czy z waszej strony nie będzie fauli?
którzy słyną z nieczystej gry, no to Rafał Trzaskowski utrzymuje ludzi, którzy prowadzą sok z buraka, zatrudnia ich w ratuszu i tak dalej, i tak dalej. To jest najbardziej hejterska część polskiego internetu, która współpracuje z...
Ale z drugiej strony jest telewizja państwowa, która wali w Trzaskowskiego jak w bęben.
Panie redaktor, ja nie chcę wchodzić w to, jakie media w kogo walą, bo jak włączymy TVN zwany Trzaskowski Vision Network i to, co ci państwo robią w ostatnich dniach, co robili w ostatnich dniach kampanii, ja z obowiązku oglądam w tej chwili fakty i to, co się tam wyprawia, przychodzi ludzkie pojęcie.
A kto tak nazywa, tak Trzaskowski Vision Network?
Mamy niestety zjawisko tak zwanych mediów tożsamościowych, gdzie media są zbliżone do takich czy innych sił politycznych, ale to, co się zmieniło,
No to telewizja państwowa też jest medium tożsamościowym.
na korzyść w stosunku do czasów rządu Bronisława Komorowskiego i Platformy, to to, że jest pełen pluralizm. Znaczy każdy może słuchać tej stacji radiowej, tej telewizji, oglądać, czy tego portalu, ten portal internetowy, czytać, jest bliższy.
A telewizja państwowa za państwowe pieniądze może być telewizją rządową. No dobrze, ile głosów musi, poproszę tylko o krótką odpowiedź. Ile głosów musi zebrać Andrzej Duda, żeby wygrać te wybory?
To zależy od frekwencji, ale na pewno to będzie ponad 9 milionów głosów. Żeby być bezpiecznym, myślę, że 9,5 miliona to jest taki wynik, który da zapewne reelekcję panu prezydentowi.
I tutaj część radiową kończymy. Adam Bielan, rzecznik sztabu Andrzeja Dudy, z nami zostaje. Jesteśmy na Facebooku, na Radio ZET.pl. Proszę zostać z nami. Beata Lubecka, zapraszam. To jaki jest pomysł w takim razie, panie pośle, na tę dogrywkę kampanii? Czy Andrzej Duda będzie odwiedzał, czy Andrzej Duda przede wszystkim będzie odwiedzał te województwa, te miejsca, gdzie tak zwane swingujące, gdzie jego przewaga jest minimalna nad rywalem?
Praca.
Pan prezydent będzie w ogóle w kampanii robi to, co robił podczas całej prezydentury. Jest pierwszym polskim prezydentem, który odwiedził wszystkie 380 powiatów, więc to nie jest tak, że prezydent, no tak jak jego poprzednik Bronisław Komorowski, dopiero na czas kampanii wyborczej wyszedł z tej wieży z kości słoniowej, zwanej Pałacem Prezydenckim.
Tak, to był jego błąd, przyznaję.
I dopiero ruszył w Polskę, czy też na miasto, bo pamiętamy słynny spacer po krakowskim Przedmieściu, gdzie pan prezydent Komorowski potrzebował suflerki.
No to już jest historia, to było 5 lat temu, to już patrzmy do przodu, panie pośle, patrzmy do przodu, teraz przed nami dwa ekscytujące 2 tygodnie.
Mówi, jak rozmawiać. Owszem, ale prezydent oczywiście zwracam uwagę tylko na to, że prezydent Andrzej Duda nie musi się uczyć Polski, zna polskie problemy, zarówno dużych miast, jak i mniejszych.
To powtarzacie za każdym razem, naprawdę, ja to już znam na pamięć.
Bardzo dobrze z czasów całej kadencji, pierwszej kadencji prezydenckiej. Teraz będziemy to kontynuować. To znaczy pan prezydent Andrzej Duda podczas naszego pierwszego spotkania, takiego sztabowego na początku roku, jak zapytałem pana prezydenta, co jest dla niego najważniejsze, co jest najbardziej istotne z całej kampanii, powiedział spotkania z wyborcami. My to robiliśmy jeszcze przed koronawirusem. Koronawirus i lockdown, ograniczenia epidemiczne nam to uniemożliwił, ale teraz jesteśmy z powrotem w trasie. Jeżeli pani spojrzy choćby na piątek przed wyborami, prawda, na trasę, którą przebył pan prezydent Andrzej Duda, od 6 rano spotkanie
Do północy niemalże, tak, widziałam.
na 7 spotkanie w piekarni, aż do 23:55. Pan prezydent szedł ze sceny w Starym Sączu chyba o 23:55 i porówna to
No, trzeba oddać tutaj sprawiedliwość, że ma kondycję rzeczywiście. Tego nie można odmówić prezydentowi Dudzie.
z objazdem Mazowsza tak naprawdę, rogatek Warszawy poza Płońskiem, to były rogatki Warszawy ze strony głównego naszego konkurenta, to widać bezsprzecznie, że pan prezydent Andrzej Duda w przeciwieństwie do naszego konkurenta potrafi ciężko pracować i nie jest kandydatem tylko tak zwanej Warszawki, doskonale zna problemy całej Polski i będziemy to kontynuować również między pierwszą.
Z jakąś taką lekką pogardą pan mówi o mieszkańcach tego miasta, tak zwana Warszawka. A naturalnym rezerwuarem głosów dla pana prezydenta Dudy wydają się wyborcy Konfederacji.
Nie.
<laughs>
Ja nie mówię o Warszawie, mówię tylko o Warszawce i pani doskonale wie, co oznacza to pejoratywne rzeczywiście określenie. To jest pewna część elit mieszkająca w Warszawie.
No dobrze, ale jaki to jest procent Warszawy?
Zadzierają nosa,
Panie pośle, jaki to jest procent Warszawy? Widział pan wczoraj kolejki przed lokalami wyborczymi w Warszawie? Naprawdę. Były duże. No ja też stałam w kolejce. Może nie aż tak długo jak moje koledzy, koleżanki, ale tak.
o mieszkańcach. Mówię o liberalnych elitach warszawskich, które ukochały sobie Rafała Trzaskowskiego, pompują go, czasem nie znając umiaru, to pompowanie w sondażach, które zostało, ten balonik pękł teraz podczas wyborów. Rafał Trzaskowski nie doścignął Andrzeja Dudy. Mało tego, może się okazać, że nawet nie będzie mieć, nie przekroczy 30%, co mu zaszkodziło w ostateczności to pompowanie w sondażach. Ale ja mówię o tym, że Rafał Trzaskowski po prostu bardzo słabo zna problemy mieszkańców innych miejsc niż te warszawskie salony. Dowodem na to jest
Jako samorządowiec to nie ma o tym bladego pojęcia?
Dowodem na to jest jego amnezja w sprawie głosowania dotyczącego wieku emerytalnego. Rafał Trzaskowski mógł głosować przeciwko i tak głosował przeciwko obniżeniu.
No dobrze, ale to, że zapomniał, że jak głosował, nie oznacza, że nie zna problemów lokalnej Polski. No.
Panie redaktor, jak można nie wiedzieć, że 4 lata temu, a najpierw, że się było posłem, a później powiedzieć, tak byłem posłem, ale nie podjąłem uwagi.
To mnie trochę dziwi. No to mnie trochę dziwi rzeczywiście, że można nie pamiętać, kim się było 4 lata temu, gdzie się pracowało i co się robiło. No to akurat głosowanie było takie dość, powiedziałabym, kluczowe i było o nim głośno. Jeśli wracając do...
A przede wszystkim było bardzo ważne dla milionów Polaków. I to pokazuje pewne oderwanie od rzeczywistości tego kandydata.
Naturalnym rezerwuarem dla prezydenta Andrzeja Dudy wydawaliby się wyborcy Konfederacji, no ale tam dużo młodych ludzi głosowało na Konfederatów, a też młodzi ludzie nie głosują na Andrzeja Dudę. I raczej są bardziej skłonni oddać głos na Rafała Trzaskowskiego, więc, ale nawet gdyby zakładać, że wszyscy ci wyborcy, którzy głosowali na Konfederację, zagłosują na Andrzeja Dudę, to może jednak nie wystarczyć tego poparcia.
No, myślę, że na pana prezydenta głosowali młodzi ludzie i starsi. Ale podobnie może myśleć w tej chwili sztab Rafała Trzaskowskiego. Bardzo dużo młodych ludzi nie zagłosowało na Rafała Trzaskowskiego, tylko wybrało Szymona Hołownię. To są na pewno, to jest materiał do przemyśleń dla naszego sztabu wyborczego, dla naszego kandydata. Frekwencja wśród młodych ludzi rzeczywiście była rekordowa w tych wyborach. Musimy to wziąć pod uwagę. Proszę pamiętać, że żaden poprzedni rząd tyle dla młodych ludzi w sensie finansowym nie zrobił, co my, bo my wprowadziliśmy zerowy PIT do 26 roku życia. Dzięki nam młodzi ludzie wchodzący na rynek pracy, szukający sobie na tym rynku miejsca, są znacznie bardziej atrakcyjni dla pracodawców, bo za nich nie płaci się właśnie podatku, za nich nie płaci się PIT-u. Szereg innych rozwiązań, które wprowadziliśmy dla młodych ludzi, szczególnie otwierających nowe firmy, to będzie...
Czyli rozumiem, że o ten elektorat właśnie najmłodszy będziecie również mocno zabiegać. A chciałabym trochę odbić się od tego, co się wydarzy teraz w ciągu tych 2 tygodni. Zapytać jeszcze o wczorajszy wieczór. Dlaczego Jarosława Kaczyńskiego nie było na wieczorze wyborczym? Coś się wydarzyło?
Panie redaktor, mnie również nie było na wieczorze wyborczym. Miałem swoje obowiązki medialne jako rzecznik. Wieczór wyborczy po raz pierwszy w historii.
No tak, no to pan miał obowiązki, no.
Wieczór wyborczy po raz pierwszy w historii zorganizowaliśmy poza Warszawą, w Łowiczu, w centralnym miejscu.
I prezesowi nie chciało się pojechać do Łowicza?
Nie, tam bardzo wielu liderów partii politycznych, nie wiem, czy byli pozostali liderzy Zjednoczonej Prawicy, czy Jarosław Gowin, Zbigniew Ziobro. To było przede wszystkim spotkanie z mieszkańcami. Pojawiło się tam kilku posłów Szczególnie jeden chyba rzucał się <laughs> w oczy. Natomiast generalnie większość naszych polityków ciężko pracowało do końca kampanii wyborczej, do końca ciszy wyborczej, przed ciszą wyborczą, do piątku o północy w swoich okręgach wyborczych i ciężko pracuje dzisiaj od świtu nadal, więc my nie zapraszaliśmy, nie ściągaliśmy wszystkich naszych liderów, żeby byli podczas tego wieczoru wyborczego w Łowiczu. Przede wszystkim zapraszaliśmy mieszkańców tego powiatu, mieszkańców tego miasta, to do nich zwracał się pan prezydent Andrzej Duda.
Ale musi pan przyznać, że jednak ten wieczór wyborczy Koalicji Obywatelskiej był zrobiony z rozmachem.
Ja myślę, że to było, cieszę się, że pani o to pyta, bo to było świetne podsumowanie różnic między naszymi kandydatami. Nasz wiec w centralnej Polsce, wśród ludzi, wiec Rafała Trzaskowskiego w takim najbardziej...
No, przecież tam też przecież na tym wieczorze publicznym, wyborczym też byli ludzie.
No tak, tylko to było miejsce typowe dla Warszawki, elektrownia Powiśle, nowo otwarte centrum handlowe, bo dla słuchaczy, którzy nie są zorientowani, tam był wieczór wyborczy Rafała Trzaskowskiego, no bardzo duże pustki, bo jak kamera się organizatorów to pokazywała, to nie mogła ukryć tych pustek, no i tych smutnych twarzy, które stały wokół Rafała Trzaskowskiego. Trudno było pewnie politykom Platformy Obywatelskiej ukryć rozczarowanie, ale tak to jest, jak się wierzy w te swoje pompowane sondaże, według których Rafał Trzaskowski ma już zaraz dogonić Andrzeja Dudę, a później przychodzi moment, sprawdzam, kiedy to Polacy głosują, a nie przerobione sondaże dają jakieś zawyżone poparcie.
A już macie jakiś pomysł, gdzie będzie finał kampanii? Czy będzie Łowicz Bis, czy jeszcze jakieś inne miejsce?
Jeżeli pani pyta o ostatni dzień kampanii, no to będzie pewnie kilkanaście różnych.
Mhm. Ale nie, ja pytam o wieczór wyborczy już. Rozstrzygnięcie 12 lipca.
Na tym się, nie, na takiej decyzji jeszcze nie, taka decyzja jeszcze nie zapadła.
Pytanie słuchacza, czy w razie wygranej Rafała Trzaskowskiego Porozumienie Jarosława Gowina zostanie w rządzie?
Znaczy oczywiście Porozumienie jest członkiem, założycielem Zjednoczonej Prawicy. Wszystkie uchwały programowe naszego kongresu, wszystkich władz to potwierdziły, również po całym tym zamieszaniu z terminem wyborów zebrało się prezydium zarządu krajowego, zebrał się zarząd krajowy, wszystkie potwierdziły chęć współtworzenia Zjednoczonej Prawicy. Nie ma mowy o tym, żeby nasze drogi się rozeszły. Ja jestem patriotą Zjednoczonej Prawicy, jak pani wie, i jestem przekonany, że zdecydowana większość moich kolegów też nie wyobraża sobie angażowania się w jakąkolwiek inną inicjatywę. Zresztą ta inicjatywa, którą pewnie kuszono część naszych kolegów, czyli ta mityczne budowę, mityczne nowe centrum, które miało być tworzone wokół kandydata PSL-u, no dzisiaj jest pewnie znacznie mniej atrakcyjna po tym dość słabym wyniku pana Kosiniaka-Kamysza, więc z całą pewnością Zjednoczona Prawica utrzyma jedność do końca kadencji. To będzie oznaczało, że Polacy w wyborach prezydenckich wybierają model współpracy między prezydentem a rządem, który będzie do jesieni 2023 roku, bo taki mandat dali Polacy w październikowych wyborach i Polacy zdecydują, czy to ma być współpraca czasem krytyczna, czasem szorstka, można powiedzieć, bo prezydent Andrzej Duda wetował kilka ważnych dla naszego obozu ustaw, ale jednak zgodna. Czy to będzie ciągła wojna, która moim zdaniem zakończy się paraliżem państwa, bo pani wie, że polska konstytucja nie dość wyraźnie dzieli kompetencje między prezydenta a rząd. Jeżeli będziemy mieć kogoś takiego jak Rafał Trzaskowski jako głowę państwa, to będziemy mieć ciągłe weta.
Ale przecież Rafał Trzaskowski zapowiada, że nie będzie totalną opozycją i że będzie wspierał rząd, jeśli rząd będzie miał dobre propozycje dla Polaków, jeśli będą to propozycje w interesie Polaków.
Rafał Trzaskowski jest...
Jeszcze zapytam ostatnie pytanie, a gdzie się podział Przemysław Czarnek?
Ale pani redaktor,
Gdzie się
Rafał Trzaskowski głosował przeciwko obniżeniu wieku emerytalnego już po wyborach, kiedy Platforma przeszła do opozycji, kiedy...
No ale teraz zmienił zdanie. Mówi, że...
No właśnie, no ale po pierwsze, czy można mu wierzyć, że zmienił zdanie, bo Rafał Trzaskowski ma długą historię takiej Platformy, mówienia czegoś przed wyborami w wyborach.
No ale można jednak pójść po rozum do głowy. No można
Rafał Trzaskowski obiecał 79 konkretnych rzeczy warszawiakom, że je zrealizuje do końca 2019 roku. Odsyłam tutaj do strony internetowej Trzaskowski Można je obejrzeć.
Oj, pan prezydent Duda też kilku jednak ważnych postulatów, które zaproponował w kampanii w 2015 roku, nie zrealizował.
79 rzeczy spełnił zaledwie 5.
Kończymy. Musimy kończyć. Ładny krawat, taki różowy. Adam Bielan, rzecznik sztabu prezydenta Andrzeja Dudy, był z nami, europoseł Zjednoczonej Prawicy. Dziękuję. Dobrego dnia. Kłaniam się. Do usłyszenia i do zobaczenia.